No siema, witam was. W tym odcinku postanowiłem, że będziemy sobie budować nasz domek, tak powoli. Tutaj już postawiłem tak jakby mniej więcej zarys, tak to chyba można nazwać. Oczywiście też jakoś super nie zbierałem dużo, bo nagrywam to jakieś trzy dni po pierwszym odcinku, ale może coś z tego wyjdzie. Tak, nam tak świerkowe będzie nam potrzebne. Kamień, czy ja mam tu gdzieś kamień? Kurczę, a, mam trochę kamienia, dobra. Dobra, dobra, czekajcie, tylko sobie tutaj tu ustawię. Oczywiście w tym odcinku planuję budować, ale dopiero do momentu, w którym nam e, nie skończą się surowce, które zebrałem. Okej, dobra. Czekajcie, tu jest ile? Jeden, a ma być chyba osiem do góry, siedem. Zrobię na razie siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Hmm. Czy to nie będzie za wysokie? A dobra. Może coś z tego będzie. Okej. O, te słoneczniki. Dobra. Hmm. Ogólnie ten dom będzie, ten dom będzie wysoki, tak mi się wydaje. Dobra, może zrobię tak na razie po dwa, żeby łatwiej mi było to ogarnąć. A i tutaj, gdzie jest ten właśnie ten dłuższy, to, to będą schody do góry. Bo e, ta część, w której my jesteśmy, to jest tak jakby parter, ale ja tutaj na przykład chcę zrobić głównie zejście do piwnicy i miejsce do enchantu. Wiecie co, na razie skończyłem e, robić na tym e, miejscu. Doszłem do wniosku, że chyba jednak to będzie za wysokie i chyba jeszcze tylko zrobię po dwa do góry. Tak mi się wydaje, że chyba będzie najlepiej. No i chyba wydaje mi się, że jest ok. Ogólnie to chyba nam stone'a zabraknie na schody, bo ja chcę, żeby schody były ze stone'a. Więc sobie teraz go troszeczkę nazbieram. Dobra, mam nadzieję, że tyle mi wystarczy. Bo szczerze mówiąc, wcześniej byłem święcie przekonany, że tyle ile zebrałem, tyle mi wystarczy. Ale a, muszę coś zjeść. Musimy się zdrówko zregenerować. A i w ogóle tutaj, jak możecie zauważyć, to zacząłem e, równać teren. Bo to już nie była taka dziura.
Dobra, może styknie. Idź, koniu. Czekajcie. Ja to mogę? Bo one chyba mają być więcej, czekajcie. Jakoś tak. Aha. Dobra, to ja zrobię to tak. Aha, spoko. Trzeba od dołu, dokładnie tak. To muszę zbić, okej, dobra. Sprzyda się ta ziemia. O, hmm. A dobra. Po co ja tutaj to stawiam? Jesus. Okej. Hmm. Myślałem, że, myślałem, że będą większe te schody, znaczy dłuższe. Ale okej. Okay. Dobra, to zrobię tak chyba. Już nie mogę? Hmm. Coś tutaj zrobiłem źle. A, bo to jedno za dużo, dobra. Może to jakoś będzie, może to jakoś będzie wyglądało. Czekajcie, tutaj może jakieś dam pochodnie, żeby mi się tutaj nie spełniło nic. No. I nawet to wygląda. Chociaż ja tutaj jeszcze może coś zrobię, żeby to wyglądało troszkę lepiej, ale, ale jest okej. Hmm. To się teraz zastanawiam, czy tego jakoś nie poprawić. Szczerze mówiąc nie wiem. O, wiem. Trzeba będzie chyba iść spać zaraz, bo się robi ciemno. O, co ja chciałem, co ja chciałem. A, wiem co chciałem. To chciałem zrobić tak. Porobić sobie jeszcze schodki z tego. Nie no dobra, więcej. Myślałem właśnie o czymś takim. Nie wiem, czy to dobrze wygląda? Dobra, zrobiłem to tak mniej więcej wokół całego domu i mam nadzieję, że jest ok. A tutaj ja sobie od razu chyba zrobię już drzwi. Czekajcie, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, czyli...
Chyba tutaj. I tutaj chyba muszą być drzwi. Dobra, czekajcie, czy jest raz, dwa... A, tu jest trzy. Hmm. To będzie nierówno troszeczkę. A, dobra. Ja wiem, co zrobię. Tutaj się zrobi wokół szkło, a na środku schody, e, schody, <laughs> drzwi. Dobra, no to chyba... To chyba będziemy budować podłogę. Czekajcie, to sobie odłożę, bo mi już nie będzie chyba potrzebne. Te kwiatki to też tak. Niech sobie tutaj będą, może się przydadzą do dekoracji. A ja sobie wezmę na razie to i chyba wydaje mi się, że mi to nie starczy. Takie mam podejrzenia. A i w ogóle, tutaj gdzie widzicie to miejsce, to ja planuję tu zrobić schody na właśnie na piętro. Więc tutaj chyba nie będę robić podłogi. Wiecie co? Na ten moment ja chyba skończę nagrywanie. Dokończę sobie robienie tego sufitu już yy, poza nagraniem. I wydaje mi się, że w następnym odcinku powinien już być dom prawie skończony. Co najwyżej go trochę umeblujemy. Więc to chyba wszystko. Pa!